W jednym z suwalskich solariów było dziś niezwykle gorąco. Pożar w budynku przy skrzyżowaniu Noniewicza i Dwernickiego wybuchł tuż po godzinie 12. Zapaliło się wnętrze solarium znajdującego się na pierwszym piętrze. Nikomu nic się nie stało, ale pomieszczenie i sprzęt zostały doszczętnie zniszczone.
Na szczęście i pracownicy, i osoby przebywające w solarium zdążyły opuścić obiekt, ale niestety duża ilość nagromadzonych materiałów palnych z tworzyw sztucznych spowodowała, że pożar bardzo intensywnie rozwinął się w całym solarium, także całe pomieszczenie jest zniszczone. Pożar rozprzestrzeniał się w strefie podsufitowej, zabudowie karton gipsów, także nie można było go w pierwszej chwili zlokalizować. W tej chwili już jest sytuacja opanowana, mieszkańcy są bezpieczni, więcej nie rozprzestrzeni się na pozostałe pomieszczenia. Trwa dogaszanie i przeszukiwanie, czy na wszelki wypadek, czy tam przypadkiem jednak ktoś nie został.
Zanim mieszkańcy wrócą do domów, minie trochę czasu. W budynku wciąż jest dużo żrącego dymu. Nie wiadomo też, czy przyczyną pojawienia się ognia były urządzenia, których używali pracownicy solarium.